Siemaneczko w niedzielę. Taki filmik szybki będzie bez montażu. Może zdążę do 13 wrzucić. Dzbanecznik wam pokażę, jak przezimował. Jakie to są świetne warunki. Jestem zdziwiony, że on, mimo że spadało tam do 7, 8 przeważnie, no może 9, 10, no zależy jaki dzień, tak? Dzisiaj jest słoneczko, to już jest ciepło, jest godzina około 10. Idziemy, idziemy, idziemy. Kuflik. Małgosia się pytałaś, jak wygląda kuflik wczoraj na live'ie. Zobacz. Wszystko gicior. Cykasik, nowe liście, wszystko git, stare są tylko trochę podsuszone. Na tą chwilę jest 20 stopni tutaj, no bo jest słońce. Jak jest słońce, to jest ciepło. W całej szklarni jest tak samo o 20 stopni, ponieważ wentylator nie gaśnie od 2 dni, bo 2 dni już mamy słońce. Aha, czekajcie, źle polazłem, muszę się obkręcić. Wiem, trzeszczy drabina. Zobaczcie. Zobaczcie, kurde, jaki stan jest na tą obecną chwilę. Nie wiem, coś tutaj, chyba jakiś ptasior mi wleciał i musiał zrobić <clears throat> kupaka. Patrzcie, jakie wielkie te dzbaneczniki, kurde. Wiadomo, usychają jedne te dolne, potem puszczą kolejne. Ale jak podrósł. Wdaję linka w opisie, jaki był malutki i tam po kolei uprawę sobie znajdziecie. No wiadomo, że o, puszcza takie długie, na razie nie zawiązuje, bo za zimno jest, znając życie. Podlewałem oczywiście, jak mocno przeschła ziemia. Nowe dzbaneczniki, już tam widzę odrosty. I powiem wam, że wytrzymuje i suszę. O kurde, on to w ogóle ma mega suszę w tym momencie. No to co? Podlejemy dziada. Obok są brugmansje, zobaczcie z jakich patyków grubych. Normalnie udaje to się. Znalazłem ślimaka, już nowych zniszczeń u góry nie ma. Ktoś pytał jeszcze o awokado. Tam rosną nowe liście. Cyk. O, widać na środku. I tu jest drugie awokado. Także zimowanie w szklarni z dostępem dużym do światła z zewnątrz bardzo pomaga. Nawet jak jest chłodno, widzicie, niektóre rośliny sobie super radzą, niektóre rośliny sobie nie radzą. Na szczęście tych większość roślin, które ja posiadam, radzą sobie znakomicie w szklarni takiej, nie? Średnio około powiedzmy 10, 8 było w nocy do tej pory. Czasem nawet 2 razy chyba spadło do 2-3 stopni, ale to jak jest wiatr. Czekajcie, obrócę się. Wiatr od południa i wieje prosto w szklarnię, to wiadomo, każdą wychłodzi i to dosyć szybko. O, lejem dziada. Żadnych nawozów nie dostawał. No, trochę, żebym nie trafił. <laughs> Variegata, czy jakiej tam pięknie przezimowała. Będę musiał wyjąć szczepki. Będzie git. Także tak to wszystko wygląda na tą chwilę obecną. Piękny dzbanecznik. Już coraz większy. Zmienię zapewne doniczkę. Jakoś, nie wiem, za miesiąc. No mówię, muszę tutaj zrobić rewolucję i to wszystko No tu część sprzedać, wiadomo, żeby zrobić miejsce, jakieś nowe gatunki czy coś pokupować, zobaczymy. Dobra, kończę film, bo muszę przełożyć drabinę z tamtej strony i podlać. Tam ledwo już widzicie, jakie na środku brugmansy, jakie ma liście w dół. Już tak widać, że <gasps> daj wody, dziadu. Dobra, także taka sytuacja. Dajcie znać, jak macie też tę roślinkę dzbanecznikowatą. No ale nie no, ten dzban to jest, powiem wam, no wielki, konkretaśny, nie? No. A tutaj, jak on miał ten, niby zdech, ale puszcza liście na nowo. Skubaniec. Kurde, zapomniałem, jak on miał z pesteczki. Dobra, zapomniał stalewiak. Na razie i miłej niedzieli.